Powiem Wam, że biuro chyba ostatni raz w takim stanie <laughs> widzę. W tym sensie, że po roku pandemii trochę się zmęczyliśmy tym, jak mamy to wszystko tutaj zaaranżowane. Mianowicie głównie męczy nas blat tego stołu, ponieważ to jest najtańszy stół z Ikea. I tak jak Michał ma tutaj super, bo ma ramię od monitora, tak no niestety ten blat nie jest przeznaczony do takich rzeczy. To jest najtańszy blat z Ikea, więc jakby no nie ma zaskoczenia, ale taki, taki jest efekt, że po prostu wtedy no on się wgniata. A ja bym chciała, tak jak Michał, też chcę takie ramię do monitora, bo chcę odzyskać tutaj tą przestrzeń. I ja chcę jeszcze w ogóle takie ramię, które będzie miało też podstawkę pod laptopa, żeby to wszystko po prostu z blatu podnieść i żebym miała dużo miejsca na blacie, na różne tam rzeczy. Więc no, Michał pojechał po drewno, w sensie po nowy blat, więc zobaczymy, co będzie dalej. No i tyle. I zobaczymy. A w ogóle powiem Wam, że w ogóle hitem, jeżeli chodzi o biuro, jest to, co zrobiłam tutaj. To jest najmniejsza możliwa w ogóle rzecz. Mianowicie szafkę, która normalnie stoi tam pod biurkiem, sobie wystawiłam i mam tutaj dodatkowy blat. Okej, teraz tutaj jakieś pourodzinowe rzeczy się walają, natomiast normalnie jest tak, że tutaj mam jakieś właśnie, mam otwarty planer albo nie wiem, jakieś dodatkowe papiery, cokolwiek. Także powiem Wam, że to jest hit w ogóle, jeżeli chodzi o to, że zrobiłam sobie takie w sumie biurko kątowe. Też nowy blat będzie drewniany, z prawdziwego drewna, a nie z kartonu. No i prawdopodobnie będzie trochę głębszy, bo na głębokość też nam trochę brakowało miejsca, także będzie się działo, będą zmiany w biurze i szczerze mówiąc to się nie mogę doczekać. A więc chwila już minęła od tego, jak zrobiliśmy wymianę, ale w zasadzie dalej jestem, no dalej trzymam to wszystko w takim samym stanie, plus jestem bardzo, bardzo zadowolona. E, <laughs> trzymam sobie ostatnio bardzo często kwiaty tutaj na biurku, bo wiecie, no spędzam tutaj najwięcej czasu, w związku z tym najfajniej jest mi, jak te kwiaty są tutaj, bo cały czas na nie zerkam. I ogólnie wiecie, tak mi się przyjemniej pracuje. E, natomiast no absolutnym hitem jest to ramię mm, z półką na laptopa, ramię do, ramię do monitora z półką na laptopa, chociaż to ramię jest o tyle fajne, że można je w ogóle przerobić i tutaj zamontować drugi monitor, gdybym chciała kiedyś w przyszłości. Na razie jeden mi wystarcza. Natomiast to, co się zwolniło, to to jest przestrzeń. Przestrzeń głównie ta tutaj.
I możliwość po prostu <laughs> zagospodarowania większej ilości blatu. Wcześniej nasz blat miał tutaj na szerokość sześćdziesiąt pięć centymetrów, teraz mamy siedemdziesiąt pięć. W związku z tym no, zyskaliśmy tak naprawdę dodatkowe tam chyba dziesięć czy piętnaście centymetrów. Właśnie nie pamiętam, czy było sześćdziesiąt czy sześćdziesiąt pięć, jakoś tak. W każdym razie ta głębokość po prostu zdecydowanie zrobiła różnicę. Ja też mam obsesję na punkcie tego, żeby kable nigdzie nie leżały, w związku z tym no, nie wygląda to za pięknie, jak tu zajrzałam, natomiast ten koszyk jest bardzo funkcjonalny. My go już mieliśmy przy poprzednim biurku i dzięki temu kable po pierwsze nie plączą się po podłodze, po drugie nigdzie e, ja się w nie nie zaplątuję. Bo tu jest, zresztą widać, tu jest sporo haczyków, nie haczyków, takich rzeczy. To jest po prostu przykręcone do blatu. A tutaj mam takiego gumowego przyjaciela, który mi te wszystkie kable ładnie trzyma i dzięki temu mogę je łatwo wyciągnąć. W ogóle powiem Wam, że fajne jest to, że ta przestrzeń tutaj pod półką na laptopa okazała się teraz taką trochę stacją ładowania. Zresztą tutaj się ładuje druga bateria do aparatu. I ta przestrzeń jest taka, właśnie <laughs> fajnie się sprawdza do tego, żeby tam na, ja tam na przykład ładuję pada, nie pada, takie rzeczy. E, telefon służbowy, co jeszcze? No parę rzeczy mam, które generalnie tam ładuję i to się naprawdę super sprawdza jako takie miejsce do ładowania. E, <laughs> ogólnie to, że mam dużo miejsca, jakby jest kuszące, ale bardzo mocno staram się nie zagracić tej tutaj przestrzeni, więc w zasadzie mam tutaj wszystko, co miałam wcześniej, tylko po prostu trochę, <laughs> trochę dalej. Więc tu są jakieś bzdurki takie biurowe, naklejki, jakieś takie pierdoły, karteczki, bo to potrzebuję mieć pod ręką. Tam jest jakaś pomadka, jakieś kosmetyki, takie rzeczy. E, Tutaj mam flaminga. I flaming kiedyś służył do biżuterii, a teraz się doskonale nadaje do, jak widać, jakichś drobiazgów, typu mam tu przejściówkę do karty, zapasową kartę, przejściówkę do pena, do iPada, jakieś, wiecie, rzeczy takie, których często potrzebuję i, i lubię, żeby były pod ręką, a jednocześnie są drobiazgami, nie chcę, żeby się zgubiły. W sumie taki widok mam, jak e, pracuję, także <laughs> całkiem jestem zadowolona z tego, jak to e, wyszło. I aha, no i w ogóle dlaczego, jak, od czego to się zaczęło? Zaczęło się od tego, że chcieliśmy wymienić blat, ponieważ blat, który mieliśmy, <laughs> był kartonowy z Ikea. No i tutaj już widzicie prawdziwy blat, to jest po prostu prawdziwe drewno, które wzięliśmy na zamówienie, nam pocięto po prostu i Michał dokręcił do niego nogi, nogi najzwyklejsze z Ikea, szafka też, wiecie, z Ikea, wszystko takie podstawowe, tylko po prostu potrzebowaliśmy mocniejszego blatu, między innymi po to, żeby to ramię przykręcić. Po stronie Michała też jest takie ramię, w związku z tym no myślę, że one po prostu dużo lepiej będą funkcjonowały, jak, jak blat będzie stabilny. Plus jest piękny, drewniany, <laughs> wiecie, to zawsze jest dodatkowy atut, więc jakbym w najbliższym czasie postowała zdjęcia z drewnianym tłem, to już wiecie, gdzie je robiłam, a że światło tutaj mam piękne z drzwi balkonowych, no to to wszystko się zgadza. Także To by było na tyle. Moje nowe miejsce pracy. Po roku pandemii rzeczywiście to robi różnicę. Aż ostatnio jak opowiadałam koledze z pracy, że właśnie zrobiłam te zmiany, to on mnie pytał, jak tyle wytrzymaliśmy. No, ewidentnie siłą przyzwyczajenia. Teraz wygląda to znacznie lepiej, pracuje mi się znacznie wygodniej, więc myślę, że jesteśmy gotowi na to, żeby nawet gdzieś tam w bardzo długim horyzoncie czasowym sobie pracować z domu. I będzie to, myślę, całkiem komfortowe. Tak więc wyglądała moja biurowa sytuacja przed i po. I tak jak już mówiłam i podkreśliłam to parę razy, jestem mega zadowolona z tych zmian, bo nie oszukujmy się, jakby nie ma co udawać, że to nie będzie teraz duża część mojej pracy, więc warto sobie zapewnić komfortowe warunki, żeby po prostu, żeby pracowało się lepiej. I, i to jest zmiana, z której naprawdę jestem zadowolona. Dajcie znać, jak to jest u Was, czy Wy potrzebujecie takich specjalnych warunków do pracy w domu, czy jakby zupełnie Wam to nie robi i, i jest okej mimo, e, mimo długiego czasu pracy z domu, jeżeli oczywiście <laughs> pracujecie zdalnie. E, oprócz tego zachęcam serdecznie do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, a póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia.